Cześć, mam na imię Piotrek, witam Was w kolejnym odcinku. Dziś przygotujemy sobie ciasto na pizzę, a będzie mi towarzyszyła Karolina.
Cześć, jestem Karolina.
Dziś przygotujemy sobie właśnie ciasto na pizzę. Może zaczniemy od razu. Lecimy. Moi drodzy, od czego zaczynamy? Zaczynamy od wody. Ma być ciepła. Nie więcej niż 42 stopnie. Gdy będzie więcej niż 42 stopnie, drożdże, które dodamy, już zginą i nie będą chciały nam rosnąć. Dodamy również cukier oraz odrobinę mąki. Wszystkie proporcje będziecie mieli w opisie pod filmem. Zaczniemy od dodania drożdży do wody. Karolina, mogę Cię prosić? Oraz wymieszania ich z łyżką cukru. Soli w tym momencie nie dodajemy, gdyż sól powoduje, że drożdże również zabija, tak jak temperatura powyżej 42 stopni.
Moi drodzy, wymieszaliśmy sobie właśnie wodę z cukrem i drożdże.
No dokładnie.
I teraz dodamy 4 łyżki mąki.
Super, zróbmy to. Będziemy teraz czekali, aż drożdże wyrosną. Karolina dodaje mąkę po to, żeby drożdże miały więcej pożywienia, żeby mogły się rozwijać, mogły się rozmnażać, żeby ich było znacznie więcej. Wymieszaj ją. Moi drodzy, po wymieszaniu wszystkich składników zostawiamy je w spokoju na około 30-40 minut. Możecie również wstawić je do piekarnika nagrzanego do 30-40 stopni. Pamiętajcie, że nie więcej. To 42 stopnie decyduje o tym, że drożdże mogą rosnąć albo nie. Więc możemy je przykryć ścierką i odstawiamy. Widzimy się za chwilę.
Jak już nam wyrosły drożdże, to teraz trzeba dodać mąkę i sól.
Mąki dodajmy je po trochu, odrobinę wymieszajmy, żeby to fajnie wszystko nam połączyło. Teraz zaczynamy wyrabiać ciasto. Musi być bardzo dobrze wyrobione. Pesto bazyliowe będziemy dodawali do tego ciasta. Jak zrobić takie pesto? Macie tutaj link, tutaj nad naszymi głowami, a bardziej nad Karoliny głową. <laughs> I to będziemy dodawali na koniec, gdyż tu jest olej, a olej zamyka całe ciasto. Gdybyśmy dali wcześniej olej, ciasto by nie chciało przyjmować innych składników. Ugniotłem to ciasto porządnie, nie przykleja mi się do rąk, ładnie odbija, po naciśnięciu odbija do góry to ciasto, z powrotem wraca prawie do swego kształtu. Chcemy, żeby to ciasto miało więcej smaku, miało zielony kolor, więc proszę Karolino, dodaj trochę pesto. No dobra, śmiało. Czekaj.
A ja już zdjęłam.
<laughs> To nic, dobry sposób.
Moi drodzy, ciasto na pizzę jest już gotowe, dlatego teraz rozłożę je na blachę wysmarowaną tłuszczem. Tutaj akurat w tej wersji olejem. Lubisz na cienkim czy na grubym?
Na cienkim. O nie, może być na grubym.
Zanim jeszcze nałożyliśmy składniki, rozgrzewamy piec, piekarnik do 210 stopni Celsjusza i będziemy piekli taką pizzę około 10 minut. High five. Świetna robota. <laughs> Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Tak, to był przepis na ciasto na pizzę. Jak ci smakuje?
<laughs> Pyszna.
Ale nie kłam. Powiedz szczerze.
Nie kłamię, naprawdę pyszna.
Pyszna, smakujecie, więc zróbcie koniecznie. Trzymajcie się. Cześć.
Pa, pa.